Halo, halo, cześć, to znowu Gimper, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo przeserdecznie w kolejnym odcinku z gry Craft the World. Rozbudowujemy się, przede wszystkim tutaj technologicznie, fajnie idziemy do przodu, za chwileczkę idziemy tak, tu kończymy sobie przetwórstwo za momencik i potem tylko jeszcze eksperckie wyposażenie i będziemy mogli przejść na zaawansowane płatnerstwo. Tu mamy lepszy pancerz i lepszy hełm, buty na dodatek, stalowe kilofy i siekiery. Jak to sobie porobimy, to potem mamy zaawansowane uzbrojenie, stalowe miecze, długie łuki, kule ognia do rzucania, naprawdę kozak rzecz. I jak to sobie porobimy, to pewnie ruszymy się na walkę tutaj z tym pierwszym bossem, więc dokładnie do tego teraz dążymy. Jest to nasz aktualny priorytecik. Te inne rzeczy tutaj w miarę symultanicznie też się staramy robić. To budownictwo chyba niespecjalnie się jakoś tam tylko szarpie, ale rybołówstwo i przetwórstwo to pewnie też porobimy, bo z tego będziemy dostawać po prostu expy na questy, które będą nam dawać dużo, dużo expa koniecznego do zdobycia następnych krasnoludów oczywiście. Zobaczcie, tutaj jest ślicznie. Tu mamy żelazo i węgiel, których tak bardzo potrzebujemy w tym momencie. Tu wam portal Steina nawet zrobimy, co byście mieli bliżej sobie. No i co, za chwileczkę zaczniemy. Ostatni atak potworów nam też pokazał, że już te krasnoludy są w miarę mocne nasze, więc tu zaraz się udamy porozwalać te pająki. Tutaj to nie wiem po co. I ten boss też dużo bardziej będzie leżał w zasięgu ręki, prawda? Dobra, tutaj sobie trachają aż miło. Jep, jep, jep. Dobra, tutaj sobie trachajcie aż miło. Pięknie, wydobywajcie to wszystko. To wszystko trzeba obtrachać. Tu mamy żelazo. Tu jest ziemi w opór, ale tak samo sobie to trzaskamy. Bardzo dobrze. Tutaj produkcja cały czas trwa, tak samo. Już jakieś rzeczy, węgle jakieś poznosili, więc super. Trochę wody już tu ponabierali. Ja bym tę wodę całkiem stąd wytegował, wyczerpał ją. I tu będziemy mieć miejsce... O, ktoś tu se spadł na głupi ryj, niefortunnie dosyć. Zrobimy sobie tu kolejny portal. Trochę je teraz używam, ale widzę, że nie mam aż tak dużo. Nie jestem aż tak daleko od następnego levelu. Wow, ale to są piękne złoża. Czym jak czym, ale światłami możemy grać sobie i zobaczcie, jak ładnie odkrywamy tu mapę. Zajebiście, tu chyba może być powoli, powoli za chwileczkę. O kurwa, żeby mi nie zdech. Żebyś mi nie zdechł, bie. Dobra, tniecie dalej tu, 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 na ile można. Głupio spadacie z krzaty, mam takie wrażenie. Nie wiem, czy też takie macie. Tak, tu już się srebro powoli zaczyna, czyli to może być druga komnata z bossem. Krasnoludy są atakowane. No, jakieś gówienko generalnie. Dobra, spoko. Bylebyście głupio po prostu na głupie ryje się nie wywalali i będzie dobrze, hopy. Tutaj zbudujcie pomosty.
Tu nic nie wycinaj. Tu zbudujcie se pomosty. Tu zbudujcie se pomosty. Tu zbudujcie se pomost. Dobrze. I będzie wam już dużo, dużo prościej pod tym względem tutaj schodzić, nie? Tutaj niech będzie pomost. Super, jak sobie to poustawiacie, to będzie wam skrajnie prościej. Tu polecam się wkopać. Tu polecam się wkopać. Tu polecam, tu polecam. Srebro tak samo, ważne. Dobra. Żeby się tu na głupie ryje, tylko się nie powywracali i będzie spoko. Tu polecam. Ostrożnie na piasek. Dobra, żeby to wydobyć. No, tu już se spadł, dobrze. Zablokował ci przejście, nic dziwnego. Tu wykopuj wungiel. Tu dalej jakiś tam pyk, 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 pyk. Totalnie tutaj, to wszystko, to wszystko. Wycinajcie to. Księga alpinisty, spoko. Tu jest do wycięcia, tu jest do wycięcia. Trzaskamy to wszystko. Wow, wow, co to atak trolli? Wszyscy natychmiast wracać. Natychmiast. Coś tam, coś tam. Natychmiast wracamy, wchodzą nam do bazy. Zabijać to ścierwo. Trzaskać, trzaskać, lejemy się. O nie, wykurwiać psy, paszteciarze. Goblinator. Dużo expa za nich dostajemy i tu jest obóz, więc od razu będziemy tutaj szli atakować ich, tych paszteciarzy. Na razie w schronieniu wszyscy, ale lejemy ich. Dobra. Pozałatwiani. Sporo zdrowia mnie to kosztowało. Kto ma trochę siły? Kto ma trochę siły, idziemy tu od razu. Pozałatwię tych paszteciarzy. Ktoś tam niski poziom zdrowia, ale spoko, nie powinien zginąć. Dobrze, zabijamy tego i niszczymy od razu tak. Pięknie. Żebyście se kurwy nie myślały, że tak można, trole. Pięknie. Sru. Dziękuję. Do widzenia. Elo. Nie myślcie sobie, tu i tak zaraz atak od potworów pójdzie. Ale dobra, tu się wycinamy dalej. Tu dostaliśmy kolejne rzeczy. Dobra, teraz tak, co tutaj mamy? Strzelec, stolarz, alpinista. Stolarz, dzień dobry. Strzelec, alpinista, jeżeli ktoś ma. Ty masz strzelca, dodamy ci strzelca. To damy alpinistę, spoko. Mamy sporo węgla i żelaza. Możemy teraz iść dalej, na czym nam zależy? Przetwórstwo, przetwórstwo, przetwórstwo przede wszystkim. Więc zrobimy sobie trochę stali, ona się potem przyda bardzo. A, nie mam węgla na cegły. Dobra. Barwniki mogę porobić, spoko. Może się na coś tam przydadzą. Żywica i woda. Wody mam niemało też.
Dobra, nawet sobie skończymy, super. Dobrze, przetwórstwo zrobione, nowe questy, po 200 wszystko niestety. Ale mamy eksperckie wyposażenie dostępne, skórzane krzesło, komoda, duży stół. To wszystko wymaga desek i gwoździ, widzę. Kwiaty doniczkowe, super, piękne rzeczy. Komfortowe łóżko, wymaga tkaniny. Tkanina wymaga dwóch wełn, barwników, ojejku, sporo. No ale poróbmy trochę, tak, barwniki, woda. Zróbmy trochę tkaniny. Teraz z tkaniny możemy zrobić komfortowe łóżko. No poróbmy im te łoża, nie? To jest zawsze fajne dla nich. O kurna, tylko dwa łóżka będziemy mogli zrobić, bo mam tak mało drewna. Dobra, to wy zaczynajcie robić, a zadanie bojowe na następny dzień będzie... O kurna, tutaj szczury szaleją jak nas nie ma. Nie pozwolimy. Nikomu nie pozwolimy pobić naszych ziem. Trochę jak chcę, dobra, tutaj nie kopcie, w takim razie tutaj nie kopcie na razie. Tu se nie kopcie, krasnoludy atakowane. Oczywiście, bo lejemy się ze szczurami. Dobrze, załatwmy je. Tu se ktoś idzie, jakiś potwór. Spoko, luz, dobra, załatwieni. Do 9 levelu już nie tak dużo, 11 koła expa nam zostało. Tu spoko, tu musimy wydobyć zaraz, ale to poczekajmy oczywiście. Wy się musicie wyspać, bo jesteście ranni w dużej mierze. Tu za to jakieś łby podchodzą, ale w wodzie nie bardzo mogą atakować, więc gicik. Jak najbardziej okej. Komfortem tutaj sobie dajecie radę. Tutaj się kuje stal, stal będzie zajebiście ważna za chwilę. Tak samo nad skórą będziemy musieli zaraz zacząć patrzeć, ale póki co tu jeszcze mamy trochę do wycięcia tych rzeczy. Tutaj bym zrobił tak. Tu bym zrobił taki mostek. W ten sposób na przykład, nie? I coś będziecie wycinać. Tu jestem przekonany, że jak się zacznę wkopywać, zaraz drugą komnatę znajdę z bossem, bo będzie 5 bossów i musimy 5 pokonać, żeby mieć portal, więc w porządku. Tu sobie drzewo można... Dobra, może po kolei wszystko, co? I tak zakurwiacie. Przydałby się jeszcze jeden gnom na pewno, ale póki co priorytetem naszym jest, żeby tutaj w tym oto miejscu powycinać trochę jeszcze tych rzeczy. Głównie wungla potrzebujemy, więc jak najbardziej kopiemy sobie to. Tak, proszę bardzo. Ciachamy, ciachamy. Wszystko na dwukrotnej prędkości. Wy tu wybraliście wodę, super, bardzo mnie to cieszy, bo tu za chwileczkę to oznacza, że będę mógł sobie powiększyć naszą bazę. I koniecznie to zrobimy w tę stronę. To na pewno, tutaj wszystko wykopujemy. Tu się lejesz z tym, no ale to on ginie oczywiście. No, ale nie tak łatwo wcale. Ale 270 expa za niego, super. Tu sobie teren na bazę powiększamy, już można to rozwalić. Dobrze, tną, tną. Tu zaczerpniemy wody z tego. To niszczymy, bo możemy. To niszczymy wszystko.
Bardzo dobrze. Pięknie. I tu będziemy mogli od razu rozszerzyć naszą bazę, nie? Jak będziemy mieć dużo drewna tak naprawdę. Tu bym pozbierał tę wodę, jak tylko się da. Tu nie wyrównamy poziom w dół, no bo to nie ma sensu tak naprawdę. No ale tu mamy co budować, nie? Tak naprawdę na przyszłość. Idź sobie zaraz pozbieramy. Super, elegancior. Tu bym wysłał jakichś ludków leśnych. Tak, zabijamy tego, wycinamy to wszystko. To wycinamy, tego zabijamy. To se wycinamy zboże, bo nam się przyda. I sztosiks. Tu mamy dużo fajnych rzeczy. Przede wszystkim trochę tego drewna, które może się okazać bardzo przydatne. Tu mamy też trochę wungla. Mamy też trochę wungla i żelaza, więc jak najbardziej możemy się tu wkopać. I nas to jakoś bardzo nie boli. Chodźmy tu w takim razie, idźcie. Tu może tego zboża nie potrzebujemy wycinać aż tak. Tego na pewno zabijamy, tego nie odpuszczamy. Tu ścinamy, tu ścinamy. Tu zaraz będziemy wodę wyczyszczać, żeby mieć akwen po prostu. Tu się lejesz, dobrze, zabity. Kolo. Księga rybaka, dobra, tutaj na razie odpuść w takim razie, jeżeli tam poszliśmy. Tutaj tak samo nie sięgniesz co na razie. Dobra, i tu jest odpuszczony temat. Dobra, stąd musicie tylko wrócić, hopy. Jeżeli chodzi o tworzenie, to coś nowego. Tu mamy igły jakieś, spoko. Chitynę, skórę zbieramy, dobrze, to jest ważne. To jest ważne i potrzebne za chwilę, bo za chwilę mamy skórzane rzeczy. Tak, jak tylko skończymy tutaj robić te rzeczy, tkaninę. Co na tkaninę musimy zużyć? Wełny. Wełny mamy mało bardzo. Więc będzie ciężko o te komfortowe łóżka tutaj, to już wiem. No ale zróbmy. Chociaż mamy trochę tych dobrych łóżek. Co jeszcze tu możemy robić? Duży stół, no tylko wymaga desek, dużo rzeczy. Tu możemy robić te rzeczy, to jest w miarę tanie. Tylko potrzebujemy paru glinianych... Aha, no to węgiel potrzebujemy. Nie ma węgla? To wydobądźcie skądś. Hopy, no. Żeby węgla nie było. To jest wstyd. Stąd możecie wydobyć nawet. Tu niedługo level, więc mogę sobie portalix postawić. Zgarniajcie, zgarniajcie ten wungiel, przyda się. Tutaj porobili. Robią, robią, działają. Widać, że tu wykopali. Bardzo ładnie. Stąd tylko trzeba będzie powyciągać to wszystko. Cudo, tutaj wyczyszczone elegancko. I tu będziemy się budować, ale to jeszcze, chociaż tak w sumie. Jeśli mam być szczery. Tutaj tak. Rozebrać tę drabinkę. Tu się lejemy z kimś, zabić go. Cudo. Pięknie, tu trzeba będzie coś zrobić, żeby na pewno gdzieś tu budować. Zastanawiam się pomalutku, czy gdzieś tutaj bazy drugiej nie zrobić, bo ja mam jeszcze jeden totem, jeżeli się nie mylę. Gdzieś. Jest tu jeszcze jeden totem. Także możemy zrobić jeszcze tu gdzieś, na przykład tutaj, jedno schronienie i to nie byłoby takie głupie, bo stąd byłaby dobra baza wypadowa gdzieś dalej, nie? Tak naprawdę. No ale dobra.
Na razie tu, tu, tu. Tu, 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 też bardzo słusznie. Ta owieczka na pewno. Nawet portal po nią, okej. To jest dosyć duże marnotrawstwo, ale owieczki są istotne. Co my tu możemy sobie kupować tak naprawdę, jak mam te 13 monet? Dużo rzeczy. Dużo rzeczy z tego, co widzę, jak potrzebujemy. Smocze jajo, metalowe koło, mąka. Sporo tych różnych rzeczy możemy sobie zrobić. Mechaniczna katapulta, wieża Tesli. Zobacz, takie turbo zaawansowane rzeczy za chwilę będziemy mieć. No ale nie chcemy. Tu możemy, raczej ja bym tu kupował jakieś uzbrojenie, tak myślę. Raczej w ten sposób, no ale to kosztuje to też bardzo, bardzo dużo monet. Niestety nie mogę ci sprzedawać niczego za bardzo, mam wrażenie. Więc tego nie zrobimy. No bo tu pozbierane, stąd zaraz też musicie wychodzić. Bo będą szły potwory, a to jest zawsze niedobre. Dobra, tu odpuśćcie już, bo tak chodzicie i dużo z tego nie wynika. Mam poczucie, to na pewno wycinamy sobie. Tego nie liczy nam jako schronienie i bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że ktoś jakoś tak raz mądrzała i tutaj tędy gwiazdki nie idą. Że to nie jest wykrywane jako ten. Co to za burza? O kurna, ulewa. No taka dosyć ostra. Możliwe, że nam się coś tu będzie wlewać. Krasnoludy atakowane. Dobra, tu się coś leją. Portal do domu masz. Uciekaj do schronienia natychmiast. A tam był już portal, ale nie używa. Dobra, wszyscy do schronienia generalnie. Że też trzeba coś takiego robić. No ale się tu głupio zacięły po prostu, nie? Więc spoko. Siedźcie tu na razie. W takim razie szczurzyska akurat możecie wybić. Jep, jep, dobrze. Tu mamy zejście po minerały. Tu jest bardzo dużo węgla. I tu można by pójść po węgiel. Tu zobaczcie, jest trochę monet i złota jeszcze. A ja ich tu w ogóle nie wysyłam, nie? Bo to przejście jest zamknięte na chwilę obecną. Tu będę musiał w dół zrobić na pewno. Pewnie coś takiego. Pewnie tak. Tu jest poza ich schronieniem. To żeby było jasne, dobra. Idą te jakieś leśne ludki, czy nie idą? Te potworzaki. Tu się gdzieś zacięły. No i dobra, niech się zacinają. Mi to pasi. Mi to bardzo pasi nawet, tak szczerze mówiąc. Tu sobie powiększymy tak do tego miejsca schronienie, tak nad tym myślałem, żeby na razie obręb tylko nawet zrobić. Ale nie tak. Chociaż mogłoby to być takie na przykład, nie? I to fajnie by sobie wyglądało też. W ten sposób tutaj. Tak ze ścianę, nie? A, ściany nie zrobimy tutaj w ten sposób i tak. Na to bym potrzebował Na to bym potrzebował drabin. Różnych drabin, żeby to porobić. Więc na razie się wstrzymamy. Dobra, już możecie wyłazić. Hopy i baby. Ty sałatkę jakąś robisz? What the hell? Co tu się zadziało, że jeszcze sałatkę robisz? Mamy dużo mięsa. Możecie robić te mięska grillowane, to możecie zrobić jakieś też te sałateczki. Przecież tego jedzenia jeszcze mamy, a mamy, więc spoko. Dobra, co dalej ja bym od was chciał? Chciałbym tutaj chyba wyprawę po drewno i po barana. W miarę pilnie, powiedzmy. I poszli. No, tu jakiś ten łepek. Tu już bardzo niedużo do następnego poziomu. Tu się bawimy. Dobra, potrzebujemy wyposażenie robić. Do tego wyposażenia potrzebujemy drewna. Co niemiara potrzebujemy drewna. I ewentualnie te kwiaty doniczkowe, do nich gliniany pojemnik, do niego węgiel. Mamy już węgiel, super. I zróbmy 4 te pojemniki. I z nich teraz możemy zrobić kwiaty doniczkowe. Tylko do tego potrzebujemy tego. Potrzebujemy wody, potrzebujemy ziemi i liści. Wszystkiego mamy dużo. To jest potrzebna ziemia. 6 tych, dobra, zróbmy jeszcze parę tych. Dobra, co jeszcze tam możemy zrobić? Łóżko jakieś komfortowe, 1, 2. Dobra, i będzie zrobione, fantastycznie. Jak to będziemy mieć zrobione, to idziemy w płatnerstwo. Mamy pancerze i hełmy skórzane, to jest tak, bardzo na plus. W międzyczasie jakieś rybołówstwo tu musimy popatrzeć. A na rybołówstwo też nam działa, jak powędkujemy trochę tych ryb, więc spoko. No dajmy tu wędkowanie jakieś. To jest baran do zabicia. Przecież to tylko baran, on jest życiową ofermą, dobrze. Drwal +1 ktoś tam dostał, zbieramy sobie drewno, no. Tutaj sobie pracujecie, co mnie bardzo cieszy. Tutaj sobie wędkujecie, co również mnie bardzo cieszy, bo zaraz będziemy mieć ryby. Nowe zadanie. Bęk! Eksperckie wyposażenie zrobione i mamy zaawansowane płatnerstwo, czyli stalowa siekiera, stalowy kilof. Ale co ważniejsze, skórzany hełm, skórzane buty, skórzany pancerz. Do tego trzeba lin, bardzo lin. Hełmy na pewno będziemy mogli im porobić i to na momencie daje dla 9, praktycznie dla 10 skrzatów. Ruda żelaza. No, zróbmy dla 10 skrzatów od razu. I za chwilę trzeba liny w takim razie i te skórzane zbroje. Co dają nam skórzane buty? Ja chętnie się przyjrzę. Najprostsze. Pancerz 5, zwinność -1. Spoko. Ale średnio mnie to jara. Prędzej wolę pancerz skórzany dać tutaj w ten sposób, ale to wymaga lin i to wymaga dużej ilości lin. Igły mamy, ale mamy duży problem z uzyskaniem lin. Chociaż nie, no jest trochę tej wełny. Zróbmy 6 lin. Możemy 3 pancerze z tego zrobić. Potrzebujemy wełny pilnie. Dobra, gdzie są owce? Jakaś hodowla owiec by się przydała, co nie? Tu zobaczcie, ile jest rzeczy do zebrania. Zaraz levelek mamy, więc spoko. To bardzo pilnie, potrzebujemy wełny, bo jedna wełna to są 3 liny aż. Czyli dwie owce, tak naprawdę, to są 3 pancerze. Także no, trochę worth it.
Tutaj wio. I tu jest też dużo rzeczy do zebrania, więc spoko. Portal się przyda. A nie mamy, jeszcze blisko jesteśmy już tak naprawdę levelu cały czas, nie? Więc spoko. Dobra, to zrobiliśmy. Płatnerstwo tu zaraz w ogóle rozklepiemy to jakoś, hardo, bo hełmy porobione, od razu pancerze robimy. Mamy trochę tych lin, pyk, pyk, igły, pyk, skóra, pyk, bo skóry też mamy elegancko. I robimy pancerze w takim razie i zobaczcie, po trzech pancerzach zaawansowane płatnerstwo zrobione, nowe zadanie, zaawansowane uzbrojenie mamy odblokowane, cudownie, mamy stalowy miecz, łuk, osełka, kula ognia w spelach. Jak to działa? Zadaje obrażenia kilku stworzeniom w obszarze działania i to jest bardzo ciekawe. I zamiast zbiórki to sobie wezmę, bo może być bardzo fajne. Osełka. Zwiększa efektywność umiejętności wojownika. No tak, ciężko się dziwić. Dobra, ale zacznijmy. Spadochron to ja nie wiem. Powiadam, że orkowie z niebezpiecznych jaskiń jako pierwsi używali spadochronu. Będzie chronił krasnoluda przy upadku, to jest fajne, ale na to potrzeba lin. Ale my idziemy tu. Stalowy miecz i długi łuk. Pięknie. Wow, stalowy miecz z 4 stali aż potrzebujemy na niego. Dorobimy tu stal w takim razie jak możemy i będziemy potrzebowali tego. No ale zaczynajmy produkować pierwsze stalowe miecze w takim razie. Raz, dwa, trzy, cztery. I kowale zaczynają kuć w takim razie. Pierwsze stalowe miecze. Tu wam zakładamy skórzane hełmy już wszystkim, bo możemy. Dokładnie. I tym samym zwiększamy wasze opancerzenie. Cudo. Pięknie. Za chwileczkę dodamy do tego skórzane pancerze. Pyk, pyk, dobra. Dodajemy do tego skórzane pancerze pomalutku. 3. Potrzebujemy ich jeszcze 5, a tak naprawdę 6, bo zaraz przychodzi nowy krasnal i zaczynamy też produkcję mieczy. Cudownie, ej, fajnie to rusza. Okej, a póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!